Zastanawiasz się, ile kosztuje kurs prawa jazdy kategorii B w Polsce? W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie szczegółowo na to pytanie i wyliczymy całkowity koszt uzyskania prawa jazdy. Zanim jeszcze zaczniemy, pamiętaj, aby kliknąć w polubienie pod filmem i zasubskrybować ten kanał, a teraz zaczynajmy. Koszt kursu prawa jazdy w Polsce dla kategorii B wynosi od 2,5 tysiąca do nawet 4,5 tysiąca złotych. Przeważnie w skład kursu wchodzi teoria 30 godzin zajęć, praktyka 30 godzin jazd z instruktorem oraz materiały dydaktyczne. Zastanawiasz się pewnie, co ma wpływ na cenę kursu prawa jazdy kategorii B. Duże znaczenie ma lokalizacja. W małych i średnich miastach za kurs prawa jazdy zapłacisz od 2,5 tysiąca do 3,5 tysiąca złotych, podczas gdy w dużych miastach za kurs zapłacisz od 3000 do nawet 4,5 tysiąca złotych. Oprócz lokalizacji na cenę wpływ może mieć również renoma szkoły jazdy. Szkoły zatrudniające doświadczonych instruktorów oraz mogące pochwalić się wysokimi wskaźnikami zdawalności często cenią swoje kursy wyżej. Nie bez znaczenia również może być okres, w którym zapisujesz się na taki kurs, ponieważ na przykład w przypadku wakacji czy w okresach przedświątecznych szkoły mogą oferować zniżki na swoje kursy. Pamiętaj również, że do ceny kursu prawa jazdy doliczyć musisz również opłaty za egzaminy. Na moment nagrywania tego filmu cena za egzamin teoretyczny wynosi 55 zł, natomiast cena za egzamin praktyczny wynosi 220 zł. Oczywiście w przypadku egzaminu poprawkowego opłaty są te same co za egzamin podstawowy. Pamiętaj również, że oprócz wspomnianych wcześniej opłat konieczne będzie także wykonanie badania lekarskiego. Koszt takiego badania wynosi od 150 do 250 zł. Jeżeli chodzi o opłaty dodatkowe, to z pewnością warto tutaj doliczyć opłatę za wydanie dokumentu prawa jazdy, która wynosi 100 zł i 50 groszy. Co po niektórzy będą potrzebowali również zdjęcia do dokumentu, jest to koszt około 30 zł i sporadycznie może trafić się, że część osób będzie potrzebowała dodatkowych jazd doszkalających. Koszt takich jazd to wydatek od 70 do 120 zł za godzinę. Podsumowując, uzyskanie prawa jazdy kategorii B może kosztować łącznie od 3000 nawet do 5000 zł lub więcej. Wszystko oczywiście zależy od liczby podejść do egzaminów i wyboru szkoły jazdy. A zatem to wszystko, powodzenia na egzaminie.